W tym filmie wykorzystamy to, co już wiemy na temat wielomianów. Na przykład wykorzystamy to, że wiemy, jak je przekształcać. Albo czy dwa wielomiany są równe dla wszystkich wartości zmiennej, która w nich występuje. Czyli czy dana równość, w której występują wielomiany, jest tożsamością, czy nie. Wykorzystamy to wszystko, żeby udowodnić pewne własności zależności pomiędzy liczbami. Na przykład mamy taki ciąg liczb zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej. No i na przykład możemy utworzyć kolejny ciąg liczb poprzez podniesienie każdej z liczb do kwadratu, czyli zero do kwadratu to zero, jeden do kwadratu to jeden, dwa do kwadratu to cztery, trzy do kwadratu to dziewięć, cztery do kwadratu to szesnaście, pięć do kwadratu to dwadzieścia pięć i tak dalej. Oczywiście możemy dowolnie dużo takich liczb zapisać, kolejnych liczb naturalnych i tutaj ich kwadratów, ale to powinno wystarczyć. Na początek zastanówcie się nad tym drugim ciągiem, czy te kolejne kwadraty kolejnych liczb całkowitych są w jakiś sposób od siebie zależne. Czy różnice między kolejnymi kwadratami układają się w jakiś schemat? No to po kolei. Sprawdźmy różnice pomiędzy kolejnymi kwadratami kolejnych liczb naturalnych. Od zera do jeden mamy jeden, czyli zero plus jeden to jeden. Od jeden do czterech musimy dodać trzy. Od czterech do dziewięciu dodajemy pięć. Od dziewięciu do szesnastu dodajemy siedem. I już widać pewien schemat. Przesuwanie się do kolejnych kwadratów liczb całkowitych to to samo, co dodawanie kolejnych liczb nieparzystych. W takim razie, jeżeli dodamy do szesnastu kolejną liczbę nieparzystą po siódemce, czyli dziewięć, to powinniśmy otrzymać dwadzieścia pięć. I rzeczywiście tak jest. I możemy sprawdzać w ten sam sposób kolejne kwadraty liczb całkowitych. Jeżeli dodamy kolejną liczbę nieparzystą, czyli jedenaście, to otrzymamy trzydzieści sześć, czyli kwadrat sześciu, kwadrat kolejnej liczby całkowitej. No i pojawia się wątpliwość i pytanie, czy tak jest zawsze? Czy ten schemat ciągnie się w nieskończoność? Czy w pewnym momencie przestaje działać? I możemy to sprawdzić. Spróbujmy jakoś ten schemat uogólnić. Do uogólniania idealnie przydaje się algebra i między innymi właśnie wielomiany. Powiedzmy, że zapisujemy kolejne liczby całkowite i którąś z nich nazwijmy ogólnie n. Następna po niej całkowita to będzie liczba o jeden większa, czyli n plus jeden. A odpowiadające im kwadraty to będzie n do kwadratu i kolejna n plus jeden do kwadratu. Różnica między tymi liczbami to jeden, bo są to kolejne liczby całkowite. A jaka jest różnica pomiędzy tymi liczbami?
Różnica między dwadzieścia pięć i szesnaście to dziewięć, różnica pomiędzy szesnaście i dziewięć to siedem i tak dalej. Jaka jest różnica między n plus jeden kwadrat i n kwadrat? Różnica to ta liczba minus ta liczba, czyli n plus jeden do kwadratu minus n do kwadratu. I spróbujmy teraz w jakiś sposób przekształcić to wyrażenie tak, żeby otrzymać wielomian, a w rezultacie tożsamość wielomianową, która opisuje schemat, który przed chwilą odkryliśmy. A odkryliśmy, że różnice pomiędzy kwadratami kolejnych liczb całkowitych to kolejne liczby nieparzyste. Czy da się to stwierdzenie zapisać algebraicznie w postaci jakiejś tożsamości? Podnieśmy do kwadratu wyrażenie w nawiasie n kwadrat plus dwa n plus jeden i zostaje jeszcze minus n do kwadratu. I jak widać, dwa wyrazy się zredukują do zera. N kwadrat minus n kwadrat to zero, czyli n plus jeden kwadrat minus n kwadrat równa się dwa n plus jeden dla dowolnego n. I pytanie, dla dowolnego n całkowitego, co to za liczba dwa n plus jeden? Dla dowolnej liczby n całkowitej dwa n plus jeden to liczba nieparzysta. Obojętnie jaką liczbę całkowitą podstawimy za n, to po pomnożeniu przez dwa otrzymamy liczbę parzystą, a jak dodamy do niej jeden, to otrzymamy liczbę nieparzystą dla dowolnego n. I można jeszcze zauważyć, że jeżeli n będziemy zwiększali o jeden, to dwa n plus jeden będzie się zwiększało o dwa. No i się zgadza, bo żeby z jednej liczby nieparzystej otrzymać kolejną, musimy dodać dwa. Następną znowu dodajemy dwa. No i przez dosyć proste przekształcenia algebraiczne, korzystając z wiedzy o wielomianach, właśnie otrzymaliśmy tożsamość, która pokazuje, że kolejne różnice pomiędzy kwadratami kolejnych liczb całkowitych to kolejne liczby nieparzyste.